Cześć! Witajcie na kanale o nie wiem jakim smaku. Dzisiaj będę pokazywać wam moje rzeczy. Już wam pokazywałam zniszczony dziennik, ale w stylu już zniszczony. Będziemy robić różne zadania. Poczekajcie, tylko odwrócę kamerę. Dobra, patrzcie za chwilę na ścianę i na moje karty. Dobra, mam zniszczony dziennik. Basia, chodź tu na chwilę. Basia, ale nie tego, ja to naprawdę robię filmik. To jest... O, oto i on. W poniszczonym stanie. Na okładce, tutaj te różki. Dobra. No. Ściemniaj tę stronę. Dobra, na razie ściemniaj tej strony nie będę. Butelkę z Kubusia wam już pokazywałam. Jak będzie lepiej na tym krześle. Wczoraj byłam w Solankach. Szliśmy drogą. Oglądaliśmy obrazki tak, jakbyśmy szli. O, tu jest takie, to jest środkowe przejście i tu są takie ławki, co kiedyś tam rysowano. I oto znalazłam taką wielką szyszkę. Nie wiem, ile ta szyszka ma. Może trochę piszcie mi w komentarzu. W razie czego tam, bo nie wiem z jakiego to drzewa, zapomniałam. Kupili mi rodzice wczoraj Mentos Choco. To jest takie jak to wino. Na wierzchu jak to wino. Jeszcze jestem chora. W razie czego jakbyście takie coś słyszeli. O! Taki ołówek mi rodzice kupili, już naszczony był. Takimi minkami. Aha. Miałam wam jeszcze moje flamastry zapachowe, miałam wam pokazać. One i to one. Chcieliście one, no to je kupiłam. Trzy sztuki za dziesięć złotych. To jest jednego minka, to jest jabłkowy. Arbuz ma taką minkę. A jagoda ma taką. Wszędzie jest napisane C E. To czuję, że nie ma zarodków, nie ma nic. Różowy podkreślacz. Będzie mi potrzebny. Gumka do mazania z moim ulubionym kotkiem.
I kredki pastelowe. Stwierdziłam, że chyba słuchawki też mi będą potrzebne, ale nie wiem do czego. I moja piłeczka, która fajnie się tak odbija. Dobra. To jest strona... Czekajcie. Jestem? Jestem chyba. Dobra, jestem. Tylko nie wiem, czym ja tu mam teraz powstrzymać. Na pewno czym. Ale czymś tutaj. Widzicie mnie chociaż? Ale chociaż jeszcze. Nie wiem, czy mam to szeroko będzie. Tofi z, z czekoladą właśnie piszę. Nie wiem, czym oprzeć. Nie chce mi się wstawać przy piórnik. No ale no, dobra, poświęcę się jakoś. No nie. No nie, no bo ten tablet mi zaraz spadł. O, jest. O, super. W razie czego, gdy mnie nie było widać, to przepraszam. Dobra. Losujemy stronę. Umieść tę stronę na ziemi i kop przez chwilę. Oczywiście nie jestem na dworzu. Przepraszam. Ale zrobię live na tym.